Cześć wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. Witam przy sobocie. Na wstępie witam przed moim akwarium trzynaście litrów. Tak, wam po prostu go pokażę i na szybko co tu się zmieniło. No, no bo słuchajcie, zmieniła się tylko w sumie jedna rzecz i nic poza tym. Ale dzisiaj generalnie będzie film z oceniania akwarii widzów, ponieważ no trzech użytkowników jednak zdeklarowało się, żebym ich ocenił przez prośbę i jedno, jednego użytkownika ocenię jako bonusowo, czego się nie spodziewa i o to nie prosił. Także w ramach takiego bonusu, gratisu um, ocenię jego, jego zbiornik. Także słuchajcie, e, na wstępie co mogę powiedzieć o tych, tej mojej szarańczy, niestety e, składającej się z siedmiu sztuk, a było osiem. No słuchajcie, no niestety jedna z moich tutaj e, Danio niebiańskiego sztuk została po socznicy, słuchajcie, no i ni- niestety nie wiem, czemu się ta ryba osłabiła, może nie wiem, jakiś gen słaby miała albo coś. Miałem osiem rybek, no zostało mi siedem, ale z tymi siedmioma odpukać na razie nic się nie dzieje złego i, i żyją sobie, jak widzicie, w porządku, ładnie wybarwione. Widzimy ich pięć, albo dwie gdzieś sobie jeszcze tutaj nam się pochowały. No i nie wiem, czy zobaczymy te dwie, czy nie. Na razie chyba nie zobaczymy, bo gdzieś sobie poszły, ale żyją, bo dzisiaj jeszcze y, widziałem je wszystkie tutaj e, siedem. Także słuchajcie, o, tu można, szóstą mamy tu. I też wszystko w porządku. Ryba pływa, żyje. O, już dołączyła do, do stada. O, także tutaj wszystkie siedem, wszystkie siedem rybek, które tutaj są, no jest. Poza tą jedną, która niestety się skićkała na posocznicę, no i tyle. No ale słuchajcie, widzicie co jeszcze. Mamy tu krewetkę blue. Tam gdzieś widać pomiędzy gąszcz, o, krewetkę red. To jest tam ze ślimakiem. Tu mamy krewetkę red, no, o, dwie nawet, słuchajcie. Czyli mamy raz, dwa, trzy, trzy sztuki krewetki red. I na razie widzę dwie sztuki krewetek blue. No, na razie to wszystko w porządku, tych krewetek. Glony mi troszkę na szybę wychodzą, ale to nie ma problemu, bo byle kiedy można wsadzić gąbkę i je zetrzeć. Także wszystko tutaj jest generalnie w porządku w tym akwarium. E, mamy, dalej mamy tylko sześć ryb na, na kadrze. E, no ta siódma, siódma gdzieś tam żyje, tylko po prostu jej aktualnie nie widać. Całe akwarium mm, prezentuje się w ten sposób.
A może słuchajcie, jednak postaram się jakoś tą siódmą jeszcze dla was zorganizować, żebyście widzieli, że na pewno żyje, tylko nie mam pojęcia, gdzie ona jest w tym momencie. Także sekundka, dajcie mi, ja ją znajdę i, i się widzimy. O, tu jest jedna i tu jest reszta sześć. O. A ta jedna gdzieś sobie tutaj pod ludziami pływa. O, ładna. No idź tam do reszty. Idź i się tam prezentuj ładnie w stadzie. O, proszę bardzo. I mamy fulla. Jest siedem. Wiesz, swego czasu wydaje mi się, że sobie niestety, niestety za dużo przez przypadek karmy sypnąłem. Paluchy za dużo wziąłem i się tego nie spodziewałem. Ale wydaje mi się, że trochę za dużo i przekarmiłem tą jedną i przez to jej flaki rozwaliło, że tak powiem. No ale generalnie teraz już znowu się pilnuje, no i, no i reszta żyje tutaj, widzicie, bez żadnego problemu. Zdrowiutkie widać. Chciałem tutaj dokupić, żeby było i rzeczywiście tu osiem albo dziewięć nawet, bo to jest rybka stadna. No ale później raz, że w sklepie nie było, a dwa też nie zawsze u mnie w sklepie są e, zdrowe, nawet te Danio e, Margaritatus. A też nie mam ochoty jakichś chorych przynieść, żeby później nie było jajców, że, że miałem siedem ładnych rybek i przez głupotę dokupiłem chore i, i wyjdę na zero, nie? To już wolę, żeby te siedem zostało, jak przynieść jakieś ze dwie, trzy chore i, i się wyzerować, że tak powiem, nie? I się z tych rybek spompować. Także może na razie te siedem zostanie, no ale statko jest, widać dobrze się czują, ładnie rosną, piękne barwy mają. Widać już tutaj te e, kropki na ich ciele, e, ładnie wybarwiony. Tu jest jeden samiec, o proszę zobaczyć. E, o tam, to jest, o dwa są w sumie takie bardziej wybarwione od reszty, reszta to nie wiem, reszta to może samiczki. No nie wiem, może się kiedy uda, że jakieś tarło będzie, nie wiem. Na razie dwadzieścia pięć stopni tu grzałka pokazuje, że jest. No i chyba tyle jest, bo w sumie szkło nie jest jakieś mega zimne, ale też nie jest jakoś mega ciepłe, gdyż to nie jest tam po trzydzieści stopni, tylko tylko dwadzieścia pięć. No ta grzałka w rzeczywistości nie miga, tylko po prostu tutaj mm, na kamerze to tak wygląda, jakby migało. No i tyle, słuchajcie, tak wygląda moje trzynaście litrów. Troszeczkę roślinek wyciąłem, troszkę tą walisnerię właśnie przyciąłem. Rożyce niedługo też będę musiał wy-, wysiedlić. No i słuchajcie, mm, no tyle tak w zasadzie, no co, no krewetki też urosły. Zobaczcie, jakie red cherry już duże. No i tyle. Mech jawajski ładnie rośnie. Mikrozorium w sumie też. Ostatnio dałem tu trochę multiminerala, także też nie jest źle. Od góry no to wygląda tak.
Widzicie już, ile tej rożdżycy tak naprawdę tu jest w tym akwarium. No, no i tyle, no, co u tych rybek na razie słychać. Na razie poza tą jedną, którą chyba sobie na własne życzenie troszkę niestety podkarmiłem za mocno i mi ją rozwaliło, to chyba to tylko było winną. Gdzieś się ta ryba osłabiła jej odporność. Nie wiem, czy się przejadła, czy coś. Czy po podmiance też się osłabiła. Chociaż nie leje ani że ze zimnej wody po podmiance, ani nic. No nie wiem, czasem się zdarza po prostu, że ryba się osłabi gdzieś tak, jej odporność, czy się zestresuje za mocno, no i no i, no i tyle. A tu mamy, o, walisneria puściła młodego pęda tutaj. O. Korzeń i tu jest młody pędzik od walisnerii. No. Tu ślimak sobie wisi w toni wodnej i, i kompletnie nie wiem, co on w tym momencie odstawia, no ale dobra. No i tyle tak naprawdę, no. Tak wyglądają Danio, a my już przejdźmy do oceniania akwarii widzów. Tak wam chciałem pokazać te akwarium, to akwarium, bo w sumie generalnie mi się bardzo podoba i dajcie mi też znać, co sądzicie o filmie z moimi wpadkami, <laughs> które czasem na kanale podczas mojego komentowania też mi się zdarzą, więc zdarzały i zdarzają, więc słuchajcie, co sądzicie, żebym nagrał po prostu taki film odnośnie takich właśnie swoich wpadek na, <laughs> na filmach, jakieś tam przejęzyczenie, jakieś pomyłki, coś takiego. Napiszcie, czy byście chcieli. Jakbyście chcieli, to chętnie sobie mm, pozbieram z tych filmików te wszystkie właśnie, wiecie, moje wpadki takie i zrobię taki jeden film, taki lekko śmieszny z moimi wszystkimi wpadkami w trakcie komentowania filmów. Także jak chcecie taki film, to dajcie znać, a my tyle co u, ta, u, u tych moich tutaj razburek galaksji. Tak wygląda ich cały domek. No i słuchajcie, teraz już bierzemy się za ocenianie e, domków waszych rybek. Także przechodzimy do oceniania waszych akwarii. No i pierwszym zbiornikiem, który sobie tutaj ocenimy, to jest akwarium użytkownika Lodys. Także słuchajcie, no co można powiedzieć. Widzimy tutaj rybki, widzimy neonki, widzimy gupiki, bardzo ładne zresztą, widzimy nawet bojownika. No i co tutaj w tym akwarium jest ładnego? Na pewno gupiki są ładne i, i ogólnie wszystkie ryby, ale aranżacja no troszkę mało jak dla mnie, jako że ja lubię gąszcz roślin, gąszcz yy, roślinności, no to dla mnie jest troszkę mało. I fajnie, że mamy tutaj kadr yy, na cały zbiorniczek. Yy, czego bym tutaj dodał? No oczywiście, że nurzańca bym dodał, tak? Nurzaniec jako tapeta, yy, ewentualnie jakaś gdzieś tam kryptokoryna wysokopienna też ewentualnie mogłaby się znaleźć. Na środek polecałbym jakąś żabienicę e, amazońską.
W sumie ten nurzaniec to mógłby wyjść nawet tak. Tu nurzaniec troszkę, o, tu za kamieniem i przed kamieniem. Tu rozłożysta żabienica i tu dalej nurzaniec. A tam jeszcze gdzieś pomiędzy nurzańcem na przykład kabomba mogłaby być. I byłaby bardzo spoko aranżacja. Zastanawiam się tylko, co to jest, ale ewentualnie jeszcze bym dodał tutaj na korzeń, na tutaj przód akwarium jakiś korzonek i byłoby spoko. Dzisiaj za kondycję ryb, które widzimy, no pływają w całkiem niezłej formie. Tylko nie wiem, czy tutaj filtr przypadkiem nie, nie, nie pompuje troszkę za mało tego mm, powietrza. Ale generalnie rybki nie, wy, nie wyglądają źle. Także myślę, że za to akwarium takie cztery i pół mogę dać, bo ten filtr faktycznie wydaje mi się, że lekko troszkę za słabo chodzi. I ten samiec, nie wiem, co on tak tutaj jakby się dusił troszkę wygląda, nie, nie wiem, chyba że to jest import. Jeśli to jest import, no to ma prawo tu pod górą siedzieć, ale jeżeli nie, no to raczej właśnie uważam, że troszkę tą filtrację, filtrację warto by było podkręcić. Dzisiaj moja ocena to jest yy, za to akwarium pięć. pięć na dziesięć za to akwarium. Myślę, że mogę dać, no bo widzimy, gupiki i neonki w miarę pływają. Fajnie, także myślę, że pięć za to akwarium śmiało mogę wystawić. Także tyle od akwarium użytkownika Lodys. Co bym tutaj dodał z roślinek, to już właśnie przed chwilą powiedziałem. Ewentualnie jakiś korzonek. No i to by było tyle u użytkownika Lodys. A my idziemy dalej. Witam znowu, tym razem przed akwarium użytkownika Plamyookie Królestwo. Też pisał, że mogę ocenić. No i zobaczcie, co tu się dzieje. Jest to, co ja uwielbiam w akwarium. Jest burz, jest gąszcz, jest dzicz. Proszę bardzo, dużo roślinek. No, słuchajcie, elegancko. Akwarium piękne. Lubię gąszcz, lubię burz. No, myślę, że mogę, tu jeszcze bym, co mogę doradzić. Tu jeszcze nurzańca bym dodał takiego, który się troszeczkę wygnie o, tu do góry i w taflę wody na przednią szybę, żeby się wygiął. Troszkę nurzańca, tutaj właśnie jeszcze, ale naprawdę akwarium piękne. Wrażenia na mnie niesamowite zrobiło. Więc no, Plamyookie Królestwo, gratuluję pięknego zbiornika i jak na razie jesteś chyba mm, jedyny, którego widziałem, komu mogę wystawić dziesięć. dziesięć na dziesięć mogę Ci za to akwarium wystawić. Piękne akwarium, pięknie wszystko wygląda.
Elegancko tutaj jest dzicz, jest burz, jest zieleń, jest to, co ja lubię. dziesięć na dziesięć, chłopie, dla ciebie. Szacun, piękny baniaczek, zobaczcie z daleka, zwróćcie uwagę. Chętnie, o przepraszam, chętnie bym sobie coś takiego wydrukował, rozszerzył trochę i na tapetę do jakiegoś swojego baniaka wstawił. No piękne, piękne, to jest piękne akwarium. Elegancko, to mogę powiedzieć. I to swoją drogą to się nie odbija u mnie. O, zaraz sobie drukarkę zdemoluję. Ym, to nie odbije, nie jest moje, tylko to się właśnie odbija jakby co u właśnie użytkownika Plamiokie Królestwo. Ale akwarium piękne i to też się u niego odbija, ale mniejsza o to. Akwarium piękne, naprawdę jest dzicz. Mamy gupiki, mamy y, zwinniki Blechera, yy, chyba jakiś pyszczak, nie, chociaż to nie jest pyszczak. To jest, wiem jak to wygląda, ale zapomniałem nazwy akurat tej ryby. Wiem, że to jest y, jadowite w ogóle chciałem powiedzieć. Wiem, że to jest, y, to w pysku młode trzyma. Wiem, że to w pysku młode, jakiś, no nie wiem, chyba pyszczak. Pyszczaki jak w pysku młode trzymają. Coś do pyszczaka podobne. Także bardzo ładne akwarium, samica gupika, proszę zobaczyć, jaka ładna. Także yy, no dziesięć na dziesięć. I gratulacje, jesteś pierwszy Plamiokie Królestwo, które dostał ode mnie dziesięć na dziesięć. Gratulacje, możesz być z siebie dumny, piękny baniak. I to tyle co u użytkownika Plamiokie Królestwo. A my y, lecimy mm, z tematem dalej. Ale zobaczcie, że naprawdę, o, o tą rybę mi chodzi. Ale naprawdę piękne akwarium, serio. To mi się podoba. Elegancko. Zieleń jest, burz jest dzicz, to co ja lubię. Świetne. No to co? Tyle. No to jeszcze ostatni może kadr na akwarium front, od frontu. No i idziemy dalej do akwarium, no do następnego kanału. I kolejnym kanałem, do którego mm, zawędrowaliśmy, jest to akwarium użytkownika Rybka Y T dwanaście. Mm, no też prosił, że mogę ocenić jego. No więc słuchajcie, mamy y, tutaj akwarium Rybka Y T dwanaście. No i co widzimy w tym akwarium? Mamy y, welonkę, która sobie tutaj swoją drogą żyje. Nie wiem, nie wiem, troszkę się zastanawiam, czemu, czemu jest filtr odpięty. Filtr dla welonki powinien działać cały czas, no. Tutaj ja się znam z użytkownikiem Rybka Y T dwanaście na, na żywo. Może w wakacje znowu, może wspólny film nagramy. Dajcie też znać, czy byście chcieli wspólny film nagrać, żebyśmy nagrali coś razem. Także dajcie znać. Także na pewno jeszcze troszkę z nim tutaj porozmawiam, ale mm, no dobra.
Zwrócę mu uwagę na, na, na żywo, żeby filtr dla welonki jednak nie odpinał, bo no, ta ryba jednak potrzebuje cały czas natlenionej wody. Więc pierwsza rzecz, no to właśnie tak jak mówię, ups, rybka, ty mi tu nie szalej. Ym, no, także widzimy tutaj, co można by powiedzieć. Brakuje mi strasznie aranżacji w tym akwarium. Ym, brakuje mi też włączonego filtra cały czas. To, że grzałki nie ma, to nic akurat się nie dzieje, gdyż welonka jest rybą, która aż tak mocno tej grzałki nie potrzebuje. Zastanawiam się na, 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 tem, na temat tego mchu, czy jest to me-, mech. Chyba on jest prawdziwy, słuchajcie, więc fajnie, ale ja bym tutaj dodał jeszcze z jakiejś roślinki ze dwie. Nie wiem, jakieś, nie jakieś duże, bo jest to de facto małe akwarium. Więc dodałbym na przykład tam za tym wstawionym samochodem jakąś, nie wiem, młodą żabienicę na, na przykład bym dodał, ale młodą, żeby nie kupować jakiegoś pałąka jak ja mam dwieście litrów, bo się do tego akwarium nawet nie bardzo zmieści. Yy, także tam bym dodał jakiś onurzaniec w sumie, znowu mi nurzaniec tu pasuje, tak gdzieś dotąd, od akwarium, jakby się tam powiedzmy to akwarium zaczynało, to gdzieś tak dotąd nurzaniec i posadzony jak najbliżej yy, przed, yy, tylnej szyby i tu przed filtrem jeszcze też nurzańca trochę i tam może jakaś kryptokoryna niskopienna za tą rybą, tam zaraz jak, jak, jak jest. Kryptokoryna niskopienna. Ewentualnie można spróbować z wysokopienną, ale młodą i tutaj też trzeba rozwój tych roślin strasznie, że tak powiem, pilnować, żeby też te rybki nie, żeby też mm, nie przerosła roślina za mocno, bo ryba nie będzie miała gdzie, gdzie po prostu pływać. Więc yy, co mógłbym tutaj polecić dla użytkownika właśnie rybka ty dwanaście? Jako że znamy się na, na żywo, to jeszcze mu na spokojnie to wszystko wytłumaczę, jak, jak wpadnie do mnie. Myślę, że gdzieś w wakacje może wpadnie. Także wszystko mu wyjaśnię jeszcze na, na, na żywo, ale co bym polecał? Z własnego doświadczenia wiem, że welonka rośnie dosyć duża ryba i ja raz tak trzymałem, ale byłem totalnie jeszcze nie, niedoświadczony wtedy. E, Dalej nie jestem mega doświadczony akwarysta, bo są ci, co się na pewno dużo dłużej zajmują rybami i dużo dłużej wiedzą, dużo więcej wiedzą ode mnie. Ale generalnie miałem welonki w, dwa, w, w dwudziestu pięciu litrach, czy tam dwudziestu trzech nawet. I jedna welonka, na jedną welonkę myślę, że dwadzieścia pięć litrów, no jest, nie jest to dalej dużo i jest to dalej za mały zbiornik na, na welonkę. No ale tutaj strzelam, to akwarium może ma, nie wiem, jedenaście litrów.
Troszkę mało na tą welonkę. No. Wiem, że może, może ktoś powie, że to jest chamskie, co robię, że, że w ten sposób mówię, ale no po prostu wiem i chcę po prostu, żeby ktoś, stosując się do moich rad, zapewnił rybie takie warunki, żeby tą rybę po prostu długo miał. A tu niestety no filtr nie włączony, no to może, może na noc włącza ten filtr, ale no za, uważam, że filtr powinien być włączony cały czas. I ja nawet choć welonek nie mam, ale dla każdej ryby filtr powinien być włączony cały czas. Więc co ja bym polecał? Yy, polecałbym yy, tutaj, tak jak mówię, dodać te roślinki, które wymieniłem. Oczywiście w wielkości ich odpowiedniej i to sobie pilnować, żeby nie przerastały za duże. No i polecałbym filtr mieć włączony cały czas. No i, i najlepiej wolałbym kupić akwarium, no takie myślę po trzydzieści litrów, dwadzieścia tam parę. Naprawdę ta ryba wtedy no, będzie miała i tak zdecydowanie lepiej jak tutaj. Więc ciężko mi jest ocenić to akwarium, bo ja wiem, tutaj znam właściciela tego zbiornika osobiście, znam go na żywo i wiem, że na pewno na, naprawdę się stara o swoje zwierzęta i ja raz też mu sprezentowałem trochę patyczaków od siebie, jak miałem przerost, i on te patyczaki do dzisiaj ma, także on też dba o te zwierzęta i widać po prostu, że stara się dla nich jak najlepiej, żeby miały. I właśnie ciężko mi jest teraz to ocenić, bo jest początkujący w tych sprawach, nie wie na pewno tyle co ja i, i, no i stąd pewnie to właśnie wynika tak jak wynika, więc może ja się powstrzymam po prostu w ogóle od, od oceny tego zbiornika, z tego względu po prostu, że no trudno mi jest oceniać kogoś, komu musiałbym wystawić no przykrą ocenę, więc wolę po prostu od oceny się powstrzymać. I ja nie mówię, że to, co tu widać, jest brzydkie, bo żeby nie było, tak? Tylko po prostu uważam, że troszkę inaczej można by było zrobić i byłoby lepiej. Także dlatego pozostawię ten zbiornik bez oceny, a po prostu mm, przyjedzie do mnie, myślę, to jak co roku zresztą się widzimy w wakacje, yy, mam nadzieję, że i w tym też się będziemy widzieć, to po prostu wszystko mu wyjaśnię, wytłumaczę i, i myślę, że być może właśnie yy, ta welonka będzie mieć może większe akwarium, może się uda. Będę rozmawiał, będę mu tam jeszcze proponował, co może zrobić, co może zmienić. Także myślę, że będzie fajnie i kiedyś naprawdę tą ocenę wydam. A teraz po prostu, żeby nie było, yy, ocenę yy, nie będę wystawiał. Także chociaż w sumie mogę wystawić ocenę jednak, bo myślę, że Mm, za to, że się dba o te ryby, że się stara e, o swoje zwierzęta, żeby miały dobrze, to tak jak mówię, myślę, że pięć spokojnie mogę dać, pięć na dziesięć za staranie, bo pamiętajcie, staranie się, dbanie o zwierzęta, może nie wiemy wszystkiego, ale dbanie o to najlepiej jak umiemy, to jest też bardzo ważne. I ja też zdaję sobie z tego sprawę i biorę bardzo mocno pod uwagę to, czy ktoś się po prostu stara o dobro tych zwierząt, czy trzyma zwierzęta, ale ich dobro ma generalnie totalnie gdzieś. Także yy, też wiem po prostu, że tutaj rybka E T dwanaście się stara o dobro swoich zwierząt i, i dlatego do, doceniam to i dlatego ocena pięć na dziesięć i taką, taką wystawiam. A jeżeli dołoży te roślinki, o których wspomniałem, a najlepiej kupi akwarium powiedzmy tam pod trzydzieści litrów na jedną tą welonkę i wtedy te roślinki dołoży, no to już będzie zdecydowanie to wszystko lepiej wyglądało. No i filtr musi działać, to jest bardzo ważne. Filtr musi działać cały czas dla welonki. Dobra, więc to tyle u rybka E T dwanaście z jego zbiornika tego. A on ma jeszcze jedno akwarium, także jeszcze zajrzymy do jego e, bojownika, bo też trzyma bojka. No i widzimy bojownika dalej u rybka E T dwanaście. No i słuchajcie, bojownik. No widzimy, że jest do-, dosyć duży ten bojownik, także bojownik co prawda ma filtr też włożony, ale ma, ma odpięty i u bojownika nie jest to aż taki mus, żeby miał filtr, bo on jest rybą labiryntową i lubi też spokojny, yy, spokojne wody, więc u niego filtracja nie jest aż taka wybitna, yy, wymagana. Ale żeby tam lek-, lekki przepływ wody może być, ale też pamiętajmy, żeby tego bojownika za mocno nie wychlastać tym filtrem w każdą stronę akwarium. Także jedyne co bym mógł polecić. Tak samo nurzańców troszkę tam do tyłu dać, jakichś młodych szczepków i, i na górę mm, przykryć, przykryć jakąś pleksą albo kawałkiem szyby, żeby nie przeziębił labiryntu. No i w sumie za bojownika to, to tak samo mogę dać. Za bojownika da, dam nawet sześć na dziesięć. Tu jeszcze jak dołożyłby jakąś grzałkę, tam powiedzmy, można kupić takie małe grzałki. Ja mu oczywiście to pokażę wszystko, jak do, do mnie wpadnie, bo, bo mam taką grzałkę małą, która by do tego zbiorniczka akurat siadła, więc i mu ją pokażę, że można takie dostać. I jakby, jak tutaj ta grzałka jeszcze będzie, u góry przykrycie i ten młody nurzaniec tam, żeby sobie rozrastał się, no to będzie dobrze. Tak samo, a tutaj, że to jest bojownik i jak na bojownika to są to, no mimo wszystko uważam, że bojownik tutaj ma dobrze niż na przykład welonka. Także mm, y, tutaj y, no sześć i pół na dziesięć mogę dać. sześć i pół na dziesięć, fajny mech, fajna muszla. Tu już tutaj tej aranżacji mamy mimo wszystko troszkę, troszeczkę więcej, więc tutaj sześć na dziesięć, sześć i pół, o sześć i pół na dziesięć mogę wystawić. I to tyle u bojka i w ogóle u rybki T dwanaście. I teraz jeszcze bonus, bo oczywiście ten użytkownik nie prosił o ocenę akwarium, a ja zdecydowałem się, że zrobię mu po prostu niespodziankę, jeśli dotrwa do tego momentu i ocenię jego akwarium tak troszeczkę, wiecie, po kryjomu, ale też zbiornik, który bardzo mi się podoba. Także e, idziemy teraz do mm, kolejnego e, akwarium kolejnego z widzów moich, także zapraszam. Poznajecie to miejsce? Jak ktoś ogląda też tego użytkownika, to wie, czyje to akwarium. No dobra, to jest akwarium użytkownika Artur Akwarystyka. Nie prosił o ocenę, no ale zobaczcie, to akwarium mi się naprawdę podoba. Patrzcie, jakie gupiki ładne. No ładna kosteczka, kosteczka czterdzieści litrów, jak możemy zobaczyć po opisie, po tytule właściwie. Także kosteczka czterdzieści litrów, fajny, fajna aranżacja, ten korzeń obrośnięty mchem, no wygląda to typowo leśny klimat, no wygląda, wygląda przecudownie to. Akwarium ładnie zarośnięte, zobaczcie, zieleń jest, no taki burz trochę jest. Co prawda nurzańca nie ma, ale żeby nie było, ja swojej oceny nie uzależniam od nurzańca aż tak bardzo, jak po moich filmach mogłoby się wydawać, tylko po prostu nurzaniec mi się podoba i stąd to się bierze. Ale akwarium tutaj u Artur Akwarystyka, no ładne, ładne akwarium. I to będzie drugi użytkownik zaszczycony mianem, że jego akwarium wyceniam na dziesięć na dziesięć. Pięknie. Elegancko, filterek jest, grzałki nie widać, ale może być gdzieś zamaskowana tam z tyłu za roślinami, więc się nie czepiam, bo, bo może być, a o tym mogę po prostu nie wiedzieć. Ale kondycja ryb elegancko, zobaczcie. Ehm, powiedz mi jedynie tutaj, Artur, e, Akwarystyka, jak możesz, e, skąd te gupiki brałeś? Czy to masz jakiś sklep dobry wokół siebie, czy po prostu od prywaciarzy wziąłeś z dobrych hodowli? Także tutaj daj, daj po prostu mm, znać, jak ten film oglądasz e, w komentarzu, bo jestem ciekawy, skąd takie fajne gupole wziąłeś. I to w dosyć formie takiej, o, widzimy firmę AquaL, bardzo popularna zresztą firma akwarystyczna.
Także daj znać tutaj, jak możesz, skąd te gupiki wziąłeś, bo, bo masz fajne, w fajnej formie i, i, i widać, że ryby w porządku. I masz też młode. Nie wiem, czy to zauważyłeś na żywo u siebie w akwarium, ale jak nie, to ci tutaj pokazuję, yy, że masz, masz maluszki. O, tu. Pyci, pyci, gupol. I siedzi tu i masz go. Także jakbyś nie, nie wiedział, to ci właśnie udowodniłem, że masz młode gupiki i ci się rozmnażają. Także no tyle by było. dziesięć na dziesięć, piękne akwarium. Przepraszam wszystkim, wszystkich tych, które po prostu, którym oceniłem mniej niż dziesięć na dziesięć, ale no to jest ocena moim zdaniem sprawiedliwa i też biorę pod uwagę, że wszyscy się staracie i wszyscy chcecie dobrze, ale może właśnie dzięki tym moim radom, może dzięki ktoś mm, mojej ocenie takiej, a nie innej, zawsze można ym, zgłosić się jeszcze raz do oceny, coś poprawić w swoim akwarium, zgłosić się, ja popatrzę na to jeszcze raz, coś powiem, doradzę, także też nie ma problemu. Także mm, dziękuję za oglądanie tego filmu. Przepraszam, jeśli kogoś uraziłem oceną, jeśli ktoś twierdzi, że został przeze mnie urażony, obrażony w jakiś sposób, to przepraszam, nie miałem tego na, na myśli. E, także jest git, tak? Jeżeli nie to, że komuś tam nie dałem powiedzmy dziesięć na dziesięć, to nie znaczy, że kogoś tam mniej, mniej cenię, czy mniej lubię, czy coś. Po prostu to była ocena moja, jak ja to akwarium widzę jego i tyle. Zawsze można poprawić i zgłosić się do oceny jeszcze raz. Nie ma najmniejszego problemu. Także dziękuję za oglądanie tego filmu i tym akcentem sprzed zbiornika Artur Akwarystyka kończymy dzisiejszy film. Także dziękuję, do usłyszenia w kolejnym, no i cześć.